Witam wszystkich cieplutko, serdecznie, moi drodzy. Marianczello z tej strony, kłaniam się. Nawet utytułowani gracze wpadają do mnie na streamy czasami. Ostatnio sobie streamuję, gram z dobrodziejstwem, a tu Kacper Polok, mistrz FIDE, wpada, wita się, mówię, o, w porządku, może zagramy. Od razu się zgodził, mega sympatyczny gość. Różnica między nami, jeśli chodzi o FIDE, jest ogromna. Na Chess.comie zresztą też mówię, cenna nauka gry w szachy, jakiś rapidzik 10-0, mówię, lecimy. No i ścięło mi streama, nie wiem czemu. Encoder jakiś błąd wyskoczył, myślałem, że się nagrywa, komentowałem to cały czas zresztą. I to jest ta partia, moi drodzy. Powiecie, wyłączyłeś, żeby grać silnikiem. No to zobaczcie, jakie tam babole szły. No dobra, moi drodzy, tutaj macie kontrolę czasu, jakbyście chcieli zobaczyć, kto ile spala na dane posunięcie. Leci Sycyl, otwarta Sycylika ze piątką, chcę przejść na D6. Normalnie jest taka linia, natomiast ona jest wedle mojej opinii przyjemniejsza dla białych. Nieskończony rozwój, ciężko Białopolaka jeszcze wprowadzić do gry, słabości po czarnych polach, my mamy parę gońców. Silnik mówi, że tam koło równej, ale jest przyjemniej. Dlatego też tu D6 się gra, ogólnie rzecz biorąc, skoczek z jedynki na C3, A6, skoczek A3, B5. No i tutaj trzeba szybko uciekać na D5. Taka jest idea. I zazwyczaj grają mi tu konie F6 wszyscy. Ja podwiązuję i proszę, ja was wybijam na F6. Później mam C3 i taką ideę, żeby przyjść tutaj, goniec na E2 roszatka. On tam zapewne przestawia gońca, roszuje F5, jakieś plany ma. Strategicznie bardzo ważne pole jest D5 tutaj. Chcemy podwójny grip trzymać, czasami potrójny, poczwórny na polu D5. A on jednak na mijankę, z G na E7. W razie tego pewnie F6, mówię, kombinuję. Dobra, nic innego nie znam. Goniec G5 gramy, F6 nie poszło. Wieża B8, co jest lekko niedokładne, rzekomo koń D4 był. C3, idę z tym wcześniejszym planem, to było niedokładne, mogłem grać po prostu C4. <clears throat> Tak też się grywa, ja wiem, ale ja gram zazwyczaj przez C3, chociaż w tej wariacji nie jest to takie dobre, ale mówię, jeszcze przytrzymam pole B4, więc wydawało mi się to logicznie. Goniec C6, rzekomo niedokładny, bo od razu mógł wyjaśniać tego mojego gońca, który jest problematyczny jednak. Tutaj goniec E6 i ja mogłem skoczek C2 grać anyway. W razie bicia wybijać to pionkiem stępem na kunia. Tu jednak skoczkiem odszedłem. Mówię, na razie nie pozwalam mu na bicia, a trzymam ten grip. Może się przyda na przyszłość. To bardzo ważne pole. <laughs> Okazuje się, że to nie był najlepszy ruch. Idzie H6, trochę rzekomo spóźnione. Bicie na E7, jedyny ruch właściwie, wspaniały ruch. Goniec bije 7, skoczek, moi drodzy, za na C2. No i teraz to już jest ruch ok. No i tu pozycja jest równa, powiedzmy sobie szczerze. Poprawienie gońca, co jest jakby normą, A4. Wydawało mi się, że to jest dobry ruch, bo zaczepiam tutaj, moi drodzy, dwukrotnie tego pionka. B4 jako tako bombowe by nie było.
No można było zbić na A4 i tak zresztą poszło, to jest zresztą jedyne. No i w tym momencie mówię, kurde, balans, nie mogę. I na tym to właśnie polegało, że idea A4 wydawała się dobra, ale nie była, bo po zbiciu tutaj jest taki goniec nieprzyjemny na B3. I to jest podwiązane, to jest podwiązane, więc trzeba odejść wieżą. Tu jest huknięcie, skoczkiem nie mogę odbić, biję tu, on F5. Tam problemy z takimi centralnymi pionami grać nie chcę, więc tutaj niestety strzał. Ale mówię hetman D3. Hetman D3 chce się rozwiązać z ewentualnego związania. Goniec przyszedł na B3, chociaż teraz jest już rzekomo spóźniony, bo koń przez A5 mógł iść. Prawdopodobnie z ideami tutaj tego typu. No ale to wiadomo, silnik silniczkiem. Goniec B3 i tu goniec D1. Rzekomo był topowy, ja jednak zroszowałem hetman C7, cały czas jest koło równej, skoczek D5, mówię, o, na ten moment czekałem, w razie czego ja oczywiście będę mógł bić w ten lub w ten sposób, w ten nawet będę miał tempo na kunia. I tu poszło, co jest błędem, tu rzekomo hetman B7 trzeba po prostu było grać, odejść po prostu spod bicia, ten koń nie jest rzekomo aż tak straszny, chociaż no jest mega figurą, nie? I on to wziął, ED, jest tempo na skoczka, moi drodzy, więc tutaj nie było czasu brać, kuń na bandę i skoczek B4. I mówię, mam fajną pozycję. On ma zdublowane pionki, przesłoniłem linię B, już mi B2 nie wisi i mam fajny outpost dla kunia. Przepraszam, dobrze to wygląda po prostu. Hetman D7 i mówię, coś tu poleci, coś tu poleci, Dobromirze, bo tak naprawdę na A6 jest potężna presja. Słabości są, więc wybijam hetmanem na A6, nie boję się takiego ruchu i tak naprawdę hetman B5 teraz. Proponuję wymianę hetmanów, którą on odrzuca. Mógł oczywiście wybić i pozycja była no, dla mnie przyjemniejsza, bo jeszcze jest ten słaby pion, więc mówię, jest okej, hetman C7 jeszcze poszło w partii. I skoczek A6, tu rzekomo trzeba było grać koń A6. No nie jest to ruch, który się narzuca w pierwszej kolejności. I no problem jest taki, że moi drodzy, przesłaniamy wieżę, tempo na hetmana, więc może podwisnąć. Zaraz A4 leci. Więc najlepsze to chyba oddanie jakości tutaj proponuje Silniczewski. W których ja biję wieżą na A4, co jest dobrym ruchem, nie jest też oczywiście błędem. Wieża FB, ale wiedziałem, że się hetman zmieści. Tak, hetman D3, koń B3, propozycja wymiany wież. Poszedłem w to. No i ogólnie rzecz biorąc jest dobrze. Jest ponad +1. Mam piona na czysto w materiale. Mam świetnie rozegrane figury, o przepraszam, potężny outpost dla skoczka na C6. No ciężko byłoby to przegrać, wydawałoby się. No i co myślę? Mój mindset, zobaczcie, jak mindset może prowadzić do kłopotów. Mówię, mam pionka więcej, przyjemną pozycję, gram z lepszym, trochę go przerespektowałem, mówię, wymieniam hetmany, forsownie. Gram hetman C4, tempo na kunia, patrzę na hetmana, No i okej, patrzę jeszcze tutaj, mówię, kurde, zagram na C4, nie ma wideł? Okej, no nie ma wideł, bo jest tempo. No i gram to od ręki. No bez sens, no on od ręki bije, zobaczcie, zresztą to jest moment, 4 sekundy. No ja muszę zbić, no i teraz wchodzi. Ha, jedyny ruch, który tutaj wygrywa, jest oczywiście wideł. No i lipa, no i lipa. No muszę grać goniec B5. On kasuje, jeszcze napada mnie tu od tyłu, pobiera i wie, że wygra skoczka, bo po szachu zmusza mnie do pójścia na dwójkę. No i goniec na wieżę nie da rady. Tam jeszcze partia trwa. Hetman C4, cóż za durnoctwo. Hetman C2. Po prostu trzeba było zagrać. Skoczek C5, koń C6. Nawet jakieś B4. No mamy różnobarwne, nie? Ale mam pionka więcej, jest to wolniak. Dołączyć wieżę do gry, jakoś furtałkę zrobić. I jest naprawdę mega przyjemna pozycja. Mindset. Mindset takiego właśnie bezpiecznego, mindset typa, co lubi bezpieczne szaszki. Wymieńmy, będzie łatwiej, nie podwalę. No właśnie o to chodzi, że podwalisz. No. Motyw wideł nie zawsze wchodzi o tak, że widły, tylko czasami jest zaciągnięcie i żebyście sami się nie zaciągali na te widły. No i tutaj jeszcze się męczymy, tak? Tu pobroniłem, szach, konia odzyskuję. No i tam tymi pionkami podchodzi, podchodzi i mówię, nie, no tutaj będzie chyba jakąś siateczkę matową nakładał. Tak, wracam. No i tu niestety mat W2. Mogłem oczywiście iść do tyłu, co no tam na 1 na przykład. No ale to król przez D4 przychodzi i no jest lipa, nie? Jest lipa. No niby są 4 na 4, ale no wam pokażę. No król D4 i będę grał teraz na przykład silnikowe linie, <clears throat> żeby już nie wymyślał. No król F1, stoję w miejscu, bo tu jest nietykalny pion, nie? No to idzie F4. No załóżmy, że wymienię. No i tutaj jest wolniak już. Bum, bum, bum. No zaraz zresztą będą grozić matek, jeszcze stanie nade mną królem, więc nie ma co. Motyw taktyczny, przez taktykę głównie się przegrywa, przez mindset, który wpływa na nasze zagrania, na nasze decyzje, ale taktyka. Nie widziałem tego, że po wymianie wchodzi widł. No ale niemniej jednak i tak się cieszę, że się rozegrało partyjkę. Wiem, że mam mocne debiuty, dobrze wychodzę w grze środkowej. No i tą taktykę reperuję teraz, napieprzam zadanie jak świr po prostu, totalny świr.